Cześć. Dzisiaj pokażę parę zdjęć z naprawy busa. Będzie cięcia i spawania trochę. Hak wyczyszczony i pomalowany farbą sprayu. To i tak nic nie dało, i tak wszystko zadzierwiało po 2 tygodniach stania na dworzu. No tu cięcie i spawywanie tych blaszek. Tutaj już wycięliśmy, żeby fajnie było można wypiaskować tam spod spodu. To próg tak samo. Tutaj ruszamy na wycieczkę do piaskowania. Od spodu ładnie wszystko wypiaskowane, wahacze. Cała podłoga. No im zajęło to parę godzin, my byśmy to czyścili chyba z 2 tygodnie.
Koła Trabanta, zobacz, po lewej.
No, cała paka piasku jeszcze. <clears throat> To jest jedyny minus tego piaskowania, wszędzie jest piasek. W każdym zakamarku trzeba to teraz wszystko wydmuchać i wyczyścić. Też po tym piaskowaniu wyszło parę nowych dziur. No, tutaj trzeba dociąć i wspawać kawałek nowej blachy. Wszystko zabezpieczone farbą antykorozyjną.
Od spodu tak samo. Nadkola. Przód też. Rant szyby ładnie wypiaskowany i pomalowany. Tutaj wrzucę parę przebitek z malowania. No tutaj już malowanie przedniego pasa i błotników podkładem epoksydowym. Wszystko malowane na dwa razy. No tutaj już spawany kawałek nowego nadkola. Jedna i druga strona. Spód już jest zabezpieczony. Osłona silnika wyspawana, pomalowana. Pas przedni też pomalowany. Pomalowane chlorokauczukową farbą. Dobra, zapraszam na kolejne odcinki. W następnym odcinku będziemy już zmieniać kolor auta i malować go barankiem. Robimy to.